Witamy. Szlak naszych wędrówek po polskiej części euroregionu Beskidy zaprowadził nas tym razem do powiatu bielskiego. Jego obszar okala Bielsko-Białą, największy ośrodek miejski w polskich Karpatach, ale sam stanowi odrębny, warty poznania powiat ziemski. O jego zaletach i powodach, dla których warto tu przyjechać, mówi starosta bielski Andrzej Płonka.
Myślę, że tak pięknie się składa, że również nasz powiat jest powiatem w części turystycznym, bo przecież takie gminy jak Szczyrk, Jaworze czy Porąbka to gminy o tych właśnie znamionach. Mając na uwadze te wieloletnie doświadczenia, mając na uwadze rozwój naszego regionu, ale też bazy turystycznej, myślę, że oferta, którą dzisiaj składają biura turystyczne, ale również nasza praca, nasze działania powodują, iż zachęcamy i chcemy, aby turyści mile spędzili czas właśnie w naszym regionie. Również w tym celu jest opracowany projekt, projekt, w którym uczestniczymy. To projekt Program Rozwoju i Promocji Markowych Produktów Turystycznych w naszym powiecie. W ramach tego programu, można powiedzieć, opracowujemy parę czy kilka różnego rodzaju produktów, które by niejako uaktualniły, ale też podkreśliły, zaznaczyły nasz powiat i co w nim jest takiego faktycznie, co by powodowało, żeby klient przyjeżdżał właśnie do naszego powiatu. Myślę, że w ramach właśnie naszych Beskidów u podnóża których się znajdujemy, ta oferta jest coraz pełniejsza. No i to, co się dzieje w sensie inwestycyjnym w naszych gminach, to wyraźnie podkreśla. Jedno z haseł, czy też z produktów tego programu, to jest nazwa, którą chcielibyśmy uszczegółowić i która by byłaby związana z naszym powiatem, a też żeby potencjalny klient, który chciałby odwiedzić, mógł, mógł z tym naszym powiatem się identyfikować. Hasło to brzmi: Powiat Bielski, Beskidzka Przygoda. Serdecznie Państwa zapraszamy do powiatu bielskiego. Przygoda Beskidzka, powiat bielski to jest ta dziedzina, która Państwu, która z Państwem jest na co dzień, która Państwu umili chwile spędzone w naszym powiecie.
Skoro mowa o programie rozwoju i promocji markowych produktów turystycznych powiatu bielskiego, skorzystajmy z jego założeń. Poznawanie powiatu oparto na siedmiu kategoriach produktów. U źródeł przygody. Pierwszy produkt jest skierowany do turysty aktywnego, często całych rodzin znających Beskidy. Ten typ wypoczynku preferuje wielogodzinne wyprawy na górskie rowerowe i krajobrazowe szlaki po dobrze oznakowanych trasach. Twórcy programu polecają między innymi poznanie jednego z największych zbiorników wodnych województwa śląskiego, Jeziora Goczałkowickiego, czy odwiedzenie Międzybrodzia Bielskiego i Czańca z jego zbiornikami zaporowymi. Zwiedzanie odbywać się może standardowo, pieszo, ale i rowerowo czy konno. Powiat bielski posiada bowiem bogatą infrastrukturę dla uprawiania tego typu rekreacji.
Ekstremalnie fajnie. To kolejny produkt. Jego nazwa mówi sama za siebie. Walory krajobrazowe, kształtowanie terenu i możliwości wielu firm świadczących tego typu usługi sprawiają, że powiat bielski przyciąga corocznie tysiące fanów sportowej adrenaliny. Przykładem Szczyrk, gdzie dzięki łatwemu transportowi kolejką krzesełkową na Skrzyczne uzbrojeni w kaski i ochraniacze downhillowcy ukochali tę górę. Nie tylko zresztą rajdersi, ale i paralotniarze. Zimą Szczyrk, będący największą w Beskidach bazą narciarską, poszukującym sportowych wyzwań i emocji dostarcza kolejnych możliwości. To tu, prócz standardowych nart, promuje się nowe, śnieżne urządzenia. Powiat bielski obfituje w wiele mniej znanych, lecz wyjątkowo atrakcyjnych miejsc, wymarzonych wręcz do uprawiania ekstremalnych sportów. Jednym z nich jest teren nieczynnego kamieniołomu w Kozach. Beskidzka Droga po zdrowie. Wykorzystuje tutejsze możliwości krajobrazowe i przyrodnicze, a jednocześnie rekreację ruchową i wypoczynek. Jest wiele takich miejsc w powiecie, ale jedno jest szczególne. Mowa o znanym między innymi z walorów uzdrowiskowych Jaworzu. Na terenie gminy funkcjonują liczne obiekty rekreacyjne o charakterze spa and wellness, jak i typowo lecznicze. Tu przykładem jest Beskidzki Zespół Leczniczo-Rehabilitacyjny ze swoimi słynnymi kąpielami solankowymi. W Jaworzańskim Centrum Hydroterapii Solankowej wykorzystywane są ustroniańskie solanki o stężeniu jedenastu procent i zaliczane są do najlepszych wód leczniczych w kraju. Smaki i smaczki. To produkt skierowany do osób poszukujących źródeł folkloru. Powiat bielski jest prawdziwą kopalnią możliwości poznawania miejscowych tradycji. Zapraszamy zatem do jedynej i niepowtarzalnej autorskiej galerii Floriana Kohuta w Rudzicy. Jej bohaterem jest Strach Polny. Artysta malarz od przeszło trzydziestu lat wierny jest pasji przedstawiania w swoich pastelach i akwarelach polskiego pejzażu, a ludowy strach polny stał się jego nierozłącznym elementem rozpoznawczym. W ogrodzie państwa Kohutów przybyszów witają dziesiątki strachów nadsyłanych tu niemal z wszystkich zakątków kraju. Innym przykładem zbliżenia do natury jest magiczne miejsce w Pisarzowicach, gdzie od kilkunastu lat w szkółce krzewów ozdobnych Pudełek organizowane jest doroczne święto azalii. Wspaniałe kwietne ogrody to prawdziwa rozkosz dla oka i ducha.
Spotkania z tradycją. Obszar powiatu bielskiego jest bardzo chętnie wybierany jako miejsce szkoleń, spotkań firmowych i wyjazdów integracyjnych dla wielu wielkich i mniejszych firm. Turystyka biznesowa i korporacyjna rządzi się swoimi zasadami i wiedzą o tym jej organizatorzy. Naturalnym miejscem spotkań są oczywiście liczne i dobrze przygotowane tutejsze hotele, ale wiele zajęć odbywa się w plenerze. Stąd twórcy projektu polecają grupom biznesowym odwiedziny osiemnastowiecznej Glorietty na wzgórzu Goruszka w Jaworzu, wspomnianego przy innej okazji kamieniołomu w Kozach, widokowych miejsc nad tutejszymi zbiornikami wodnymi czy pobyt w zabytkowych, odrestaurowanych siedzibach szlacheckich. Śniegfest łączy się z zimowymi atrakcjami, zarówno dla zaawansowanych narciarzy, jak i całych rodzin. Dla wszystkich, niezależnie od stopnia zaawansowania, co roku pełną ofertę przedstawia stolica beskidzkich szusów Szczyrk. sześćdziesiąt kilometrów tras, ponad trzydzieści wyciągów, oświetlone stoki, nowoczesna infrastruktura robi wrażenie. Narciarstwo zjazdowe uprawiać można również w innych miejscowościach powiatu – Jaworzu, Mesznej czy Bystrej. Ostatni produkt – Edu Wakacje. Główną jego ideą jest edukacja dzieci i młodzieży przy wykorzystaniu potencjału natury i kultury powiatu. Oferta edukacyjna powiatu jest bardzo bogata. My więc podpowiemy tylko kilka ciekawych miejsc, które warto z uczniami odwiedzić. Atrakcyjna na pewno okaże się wycieczka do Porąbki i zwiedzanie tamtejszej zapory. O energii wody i jej wykorzystaniu opowiedzieć można zwiedzając też pobliską elektrownię szczytowo-pompową na Górze Żar. Pouczająca i wyciszająca może być wycieczka szlakiem drewnianej architektury sakralnej. Historia i sztuka wiąże się z odwiedzinami Muzeum Juliana Fałata w Bystrej Śląskiej, zaś poznanie tradycji i dawnych narzędzi rolniczych najlepiej zacząć od skansenu Zygmunta Podkówki w Jaworzu. Powiat bielski to atrakcyjne miejsce. Tradycja i nowoczesność przeplatają się tu często niezauważalnie, tak zresztą jak geograficzne wyróżniki tego terenu. Ziemia ta oferuje bowiem zarówno atrakcje związane z górami i leśną przyrodą, jak i bardziej płaskimi, rolniczymi terenami w północnej części powiatu. Warto tu przyjechać. Ci, co raz to zrobili, wracają stale.